Taki pionierski lagier. No i to wejście zapomnianego lagera, można tak lagier powiedzieć?
Obóz, obóz.
Obóz. Obóz dla dzieci, dla młodzieży. Tu takie główne wejście. Tak wszystko jest zarośnięte. No, domki.
Aż żal patrzeć na to.
Ten domek jeszcze coś chcieli zrobić. Widzisz, nowy dach, ale nie wiem, nie udało się czy coś, nie wiem, o co tam chodziło.
Aha.
No i tutaj zaczynają się tak jeden, drugi, nie pamiętam ich tutaj ile. Cztery czy pięć. Ten taki trochę podobny do piramidy, do, no może takiej jakiejś e, meksykańskiej. Jeszcze gdzieś jakie tam wszystko opuszczone. Duży, tak. Tam altanka i w środku e, studnia.
Altanka. Co?
Studnia, studnia.
A, studnia.
Tak.
Chyba.
No. Egzotyczne drzewa.
Ozdob, ozdobne jakieś coś.
Dużo różnych tak choinek. Zieleń różna. Dużo ciekawych rzeczy sadzili, żeby fajnie to wyglądało.
A tu rzeka jakaś jest?
Tam na dole było kiedyś. Oni chyba specjalnie tutaj wody ciągnęli i, i tam była rzeka, było taki jakby plac, taka polana, rozumiesz? No i tam same dole.
A, tam jeszcze tam, zobacz tam.
Tak. I tam była taka polana, taki jakby plac, żeby tam się bawić. I skała tam od wyżej, gdzie te e, drzewa, tam jest skała.
Aha.
I, a tutaj wejście do basenu. Jeszcze, jeszcze idziemy basen, zobaczymy. O, bajarsznik. Jak po polsku bajarsznik? To bardzo zdrowe jest na serce.
Nie wiem, co to jest, jak to się nazywa.
Dobra. Tutaj tata opowiadał, że obok tego lagera, obozu byli, byli sady. I jak przychodziła młodzież zbierać jabłka, to oni tutaj, wiesz, jadli, nocowali, żyły, wiesz. Spędzali czas.
O, to jeszcze i basen.
No i taki, wiesz, duży basen. Fajny. Patrz, gdzieś za dziesięć na dwadzieścia metrów i tam, wiesz, stąd się zaczyna się taka, no tak nie głęboko, gdzieś metr, półtora i aż tutaj aż gdzieś pod dwa metra.
No to olbrzymi basen.